Słuchajcie, kochani, jestem po masażu, ale było mi tego trzeba. Powiem szczerze, że dzisiaj taki mam trochę gorszy humor, ale przyszłam na siłownię i trochę się rozerwałam. No. Powiem Wam szczerze, że mam dużo przemyśleń i dużo takich rzeczy, które zmienią się w najbliższym czasie, bo nie będę dłużej po prostu cierpiała, wytrzymywała tego i wiem już po prostu, co zrobić. No, także trzymajcie za mnie kciuki. Jeszcze na razie nie powiem, o co chodzi, ale będzie dużo zmian. Kochani, to znowu ja już jestem po siłowni, małe zakupki zrobione i wracamy do domu. Także życzę Wam miłego wieczorku. Trzymajcie się, pa pa!